Witajcie, witajcie kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Cieszę się, że jesteście ze mną i zapraszam Was dzisiaj na, jak widzicie po tytule, Haul z Action plus takie must have z Action, co warto kupić, jak jesteście tam, na co zwrócić uwagę. Powiem Wam szczerze, że u mnie teraz Action naprawdę nadgoniło, przegoniło wiele sklepów. Jestem bardzo zadowolona i twierdzę, że za każdym razem jak tam wejdę, no to znajdę jakieś perełki. Nigdy chyba jeszcze nie zdarzyło się tak, że wyszłam bez niczego. Powiem Wam, że lubię Action. Dajcie znać, czy lubicie Action. I też na samym początku chciałabym Wam powiedzieć, że film z Action, takie must have, perełki, co polecam, co warto kupić, na co zwrócić uwagę, jest już na moim kanale, także zostawiam Wam link na dole. Tam mówię Wam między innymi o świetnych pojemnikach do lodówki. Jeżeli chcecie fajną mieć organizację w lodówce, w Action znajdziecie super pojemniki. Tam mówię Wam o fajnym żelazku, takim sprayu do prasowania, które warto ze sobą zabrać na jakiś wyjazd na przykład, kiedy nie chcecie ciągnąć ze sobą żelazka. Jest tam dużo fajnych perełek, także zapraszam Was serdecznie, jeżeli macie ochotę na takie must have, linka znajdziecie na dole. A dziś pokażę Wam haul, ale pokażę Wam w nim na samym końcu takie dwie perełki, z których najbardziej jestem zadowolona. Powiem Wam też o takich must have, o takich dwóch produktach, które są bardzo pożądane w Action i które są bardzo często wyprzedane i trzeba, że tak powiem, na nie polować. I właśnie wczoraj udało mi się upolować. Jak byłam, nie było tych produktów, a jestem raz na jakiś czas. A wczoraj, proszę bardzo, zachodzę są. Także must have i haul z Action, perełki, petardy, zapraszam serdecznie do oglądania. Na samym początku, jeżeli jesteśmy już przy takim must have, no to słuchajcie, w jakimś tam haulu z Action mówiłam Wam, nawet we vlogach, na kanale vlogowym, mówiłam Wam, że to jest moje totalne odkrycie, jeżeli chodzi o Action. Na samym początku zachwyciły mnie te spraye, perfumy do pomieszczeń swoim opakowaniem. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Później powąchałam i te zapachy skradły moje serca. Mało tego, zapachy są piękne, nie takie bardzo alkoholowe, nie przesadne, bardzo fajnie unoszą się we wnętrzu. Możecie nim spliskać, nie wiem, salon, dywan, kanapę, zasłony, firany, co tylko chcecie. Czasem jak przychodzą goście, można zrobić psik, psik, psik. Goście wchodzą, wow, jak pięknie pachnie. Świetna cena, są dostępne trzy, ja natomiast uwielbiam te dwa. To jest po prostu taki przepiękny zapach perfum. Tutaj mamy trochę słodyczy, klasy, kwiatów. Także to jest takie moje, moim zdaniem, totalne must have w dobrej cenie. Piękna szata graficzna, przepiękne zapachy i te zapachy, powiem Wam, naprawdę długo w pomieszczeniu się utrzymują. Także jeżeli będziecie w Action, koniecznie sobie sprawdźcie. Jest jeszcze chyba czarny marmurek, natomiast tak jak mówię, te dwa to są takie moje perełki, takie moje odkrycie. Dobra, mam tutaj torbę.
Więc będziemy sobie lecieć nie po kolei. Jeżeli chodzi o Action, to też bardzo lubię ten dział z jedzeniem. Znajdziecie tam oczywiście mnóstwo słodyczy, mnóstwo słonych przekąsek. Tak naprawdę raj. Ja natomiast jak jestem w Action, to najczęściej kupuję dzieciakom jakieś ciasteczka. I to są ciasteczka, które też gdzieś tam kiedyś Wam polecałam. Później one były wyprzedane cały czas, więc kupowałam inne ciasteczka z Psim Patrolem. A wczoraj zachodzę, patrzę, powróciły. Te ciasteczka są fajne, dlatego że one są pakowane po jednym takim ciasteczku i bardzo fajnie wrzucić dzieciakom na przykład do szkoły, do lunchboxa, takie jedno ciasteczko. Dziecko będzie miało frajdę, fajne opakowanie, także super. Tutaj mamy w sumie 12 ciasteczek z Psim Patrolem, więc to też bardzo fajna rzecz. No i słuchajcie, też czasem jakieś chipsy, prawda, wlecą, jakieś tam słone przekąski, ale tym razem skusiłam się i wzięłam dzieciakom takie flipsy, słuchajcie, organiczne, bardzo fajny skład, wegański, organiczne, 3,50 chyba kosztowały, to są po prostu ekologiczne chrupki kukurydziane, także warto zwracać uwagę, bo zawsze myślę, coś fajnego można sobie tam znaleźć. I teraz tak, tutaj wrzucę Wam przebitkę, dlatego że jeżeli chodzi o Action, to jakiś czas temu kupiłam bardzo fajną sól himalajską z młynkiem i ona się u mnie sprawdzała prześwietnie. Mało tego, cena to chyba 9 zł z kawałkiem. I jeżeli chodzi o tę sól, ona mi się skończyła i bardzo fajnie, bo teraz kupiłam kolejną sól. Przerzuciłam do tego młynka, no i wiecie, można sobie po prostu uzupełniać. No więc jako że sól już mam i fajnie się u mnie sprawdza i jest już uzupełniona inną solą, to skusiłam się na taki tutaj pieprz z przyprawami. Zaraz Wam powiem dokładnie. To jest, kochani moi drodzy, składniki, proszę bardzo. Mamy tu różową sól, nasiona kolendry, czarnego pieprzu, ziele angielskie i zielony pieprz i też biały pieprz. Wow, papryka, płatki czerwona. I to jest naprawdę świetne. Ja uwielbiam tego typu rzeczy, szczególnie jeżeli mają młynek, także będzie można ponownie sobie tutaj wrzucić właśnie pieprz w ziarnach, czy sól taką, wiecie, gruboziarnistą. Także powiem Wam szczerze, że jestem z tych produktów bardzo zadowolona, a jako że pieprzu z przyprawami nie miałam, to stwierdziłam, że biorę taki oto pieprz. Tak jak mówię, sól świetnie się sprawdziła, więc mam nadzieję, że ten pieprz równie fajnie się u mnie sprawdzi. Jeżeli chodzi o rzeczy jedzeniowe, to jeszcze mam dwie ostatnie rzeczy i też Wam powiem, że się skusiłam. Przypadły mi bardzo do gustu. Zobaczcie, to jest coś takiego, to jest tak, mieszanka grzanek. I tutaj mamy mieszankę grzanek i pestek oraz suszonego pomidora. A tutaj mamy, słuchajcie, mieszanka grzanek z ziołami i pestek słonecznika. Także myślę, że to jest coś fajnego, żeby troszeczkę urozmaicić swoje sałatki. Oczywiście sami możemy sobie zrobić grzanki, najlepiej by było, ale wydaje mi się, że to jest coś innego, coś na szybko, coś fajnego. Ja lubię takie rzeczy, lubię odkrywać też różne smaki, więc na takie grzaneczki też się skusiłam. Dobra.
Kolejna rzecz, to może, słuchajcie, właśnie, a jeszcze jedna jedzeniowa. To już od dawna polowałam, słuchajcie, na ten sos hamburgerowy. On jest na tej takiej sekcji jedzeniowej, grillowej. Tam macie też przyprawy, sosy barbecue, keczupy, majonezy. Natomiast nigdy go nie próbowałam, ale słyszałam, że jest przepyszny. I uwierzcie mi, że został jeden na półce, jak tylko byłam, więc mówię, przeznaczenie biorę. Także sos hamburgerowy Big Jeff Barbecue Master. Dam Wam na pewno we vlogach znać, jak smakuje. No myślę, że fajnie, raz na jakiś czas coś takiego. Zobaczymy, jak się sprawdzi, ale tak jak mówię, no był jeden, więc na nas czekał. Wiem, że Krzysiek też bardzo lubi taki sos hamburgerowy, czy do grilla, czy do burgerów, czy nawet po prostu na kanapki. Dobra, i teraz chciałabym Wam pokazać dwie rzeczy, które są takie top of the top, które są zawsze wyprzedane, każdy o nich mówi, no i zawsze ciężko je znaleźć. Ja Wam w moim poprzednim must have z Action mówiłam o tych świecach. Tak, bo będzie to na pewno świeczka. Pokazywałam Wam nawet grafikę i to są świeczki, na które trzeba polować. I to są świeczki, zobaczcie, które wyglądają tak. I w końcu udało mi się je dostać. I słuchajcie, były tak: wanila, cynamon i sandalwood. I uwierzcie mi, stałam z 15 minut i nie mogłam się zastanowić, którą chcę wziąć. A że mam już trochę tych świec, to nie chciałam brać wszystkich trzech, więc padło na sandalwood. Zobaczcie, jakie one mają piękne opakowanie. Dodatkowo mają mieć piękny zapach i są to świece, które są odwzorowywane, podobne do świec Woodwick, czyli mają drewniany knocik. I wszystko się zgadza, wszystko jest tak, jak powinno być. Mamy różne rozmiary, u mnie w Action były dostępne tylko takie i ta świeca kosztowała, pięknie pachnie, 22 zł. Także ja będę testować, no słyszałam, że naprawdę są świetne, zobaczymy. Chociaż sądząc po tym, że cały czas praktycznie są wyprzedane i trzeba na nie polować, no to myślę, że mogą być całkiem fajne. Także mamy tutaj świecę Tree Wick, nawet podobna jak Woodwick, z knotem, słuchajcie, właśnie drewnianym. Świeca ma się palić do 50 godzin. Zapach sandalwood przepięknie wygląda, zobaczcie, tutaj mamy taką drewnianą pokrywę, także świeca wygląda naprawdę pięknie. Będę testować, zobaczymy, jak się sprawdzi, tak jak mówię, to jest taki pożądany produkt. Jeżeli mnie znacie, oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja uwielbiam zapach w każdej postaci, czy to perfumy, czy to świece, czy to właśnie odświeżacze do samochodu, do domu. Uwielbiam otaczać się fajnym zapachem, tak samo jeżeli używam kosmetyków do pielęgnacji, lubię, żeby na przykład krem na dzień, na noc miał ładny zapach. I dlatego też bardzo często kupuję różnego rodzaju, na przykład odświeżacze powietrza, coś, żeby ładnie w domu się unosił zapach. I to jest, słuchajcie, kolejny hit, o którym wszyscy mówią i który bardzo często jest wyprzedany. To jest odświeżacz powietrza. Możemy go używać w łazience, możemy go używać tak po prostu, żeby spsikać pomieszczenie.
I to jest, słuchajcie, zapach lawenda, ale niech Was to nie zmyli, on wcale nie pachnie lawendowo. To jest odświeżacz, który pachnie podobnie jak męskie perfumy z Abercrombie, podobnie jak pachnie w sklepie Stradivarius. Myślę, że co po niektórzy z Was chodzą do Stradivariusa i na pewno ten zapach rozpoznają. To jest zapach przepiękny, męski, świeży, morski, naprawdę taki wow, wow, wow. Powiem Wam, że gdyby były takie perfumy, to ja byłabym pierwsza w kolejce. Zapach jest piękny i ja sobie tutaj, o, popsikam. O, żeby nam się milej zrobiło. No autentycznie pachnie tak jak w Stradivariusie. Autentycznie to jest ten zapach. I za każdym razem jak wchodziłam do Action, to były żółte i były różowe. I zawsze pytałam panią, czy jest ten fioletowy? Nie ma, wyprzedał się. Czy jest ten fioletowy? Nie ma, wyprzedał się. A wczoraj miałam to szczęście. Jeżeli chodzi o cenę, słuchajcie, właśnie nie podawałam Wam cen. Zaraz Wam tutaj szybciutko mogę powiedzieć. Na przykład właśnie, o, świeca kosztowała 22,95. Natomiast jeżeli chodzi o ten zapach, to już Wam mówię. No dobra, muszę chwilę tutaj. Jest 6,99, więc cena równie fajna. Jeżeli chodzi o pojemność 300 ml. Także no, powiem Wam, Jezu, jak pięknie pachnie. Jeżeli chcecie, żeby w Waszym domu pachniało podobnie jak w Stradivariusie, to polecam serdecznie. Także bardzo się cieszę, że udało mi się w końcu dorwać. Jeżeli chodzi o Action, to jest moim zdaniem taki must have. To są przybory szkolne, długopisy, nożyczki, jakieś takie gadżety, akcesoria biurowe, planery, kalendarze. Tego jest naprawdę mnóstwo i ja wczoraj po prostu skusiłam się na kalendarz. Do wyboru, do koloru, naprawdę tych kalendarzy było, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ale zobaczcie, ja potrzebowałam właśnie takiego małego, podręcznego kalendarzyka na 2022-2023. Fajnie, bo zaczyna się od sierpnia. I słuchajcie, uwierzcie mi albo nie, ten kalendarz kosztował 5 zł z groszami, nawet pamiętam, 5,25, 5,75, 5,35, coś takiego i jest po prostu przepiękny, taki motyw tie-dye. Tu jest gwiazdeczka z domieszką srebra na gumeczce. Lubię też takie małe kalendarze, naprawdę one fajnie się sprawdzają. Patrzcie, tutaj mamy serduszka. Także jeżeli szukacie fajnych kalendarzy, to ja Wam serdecznie polecam. W bardzo dobrej cenie znajdziecie właśnie w Action. Proszę bardzo, tak się prezentuje. No, kalendarz, słuchajcie, za piątkę z hakiem, za niecałe 6 zł, no to uważam, że to już jest naprawdę super deal. No i zobaczcie, jaki on jest piękny. A jak kalendarzyk, no to słuchajcie, nie mogłam podjąć decyzji, bo ja też Wam we vlogach wspominam, że teraz też chcę troszeczkę więcej zapisywać, bardziej sobie robić organizację nie w telefonie, a znowu powrócić do planowania, do organizacji właśnie w notatnikach, w kalendarzach. No i słuchajcie, jak weszłam na ten dział z kalendarzami, z długopisami, właśnie z artykułami biurowymi, to przepadłam, nie mogłam stamtąd wyjść. No i tak, kalendarz jest. Nie mogłam się zdecydować, który długopis wybrać i wybrałam dwa. 3 z kawałkiem jeden i 3 z kawałkiem drugi. Niecałe 4 zł. Zobaczcie, dwa długopisy. Ten jest taki przepiękny, pudrowo-różowy z dodatkami złota. Ten natomiast jest miętowy, z taką fajną ala diamentową kuleczką. Zobaczcie, jak pięknie tutaj wyglądają. Także takie długopisy, taki kalendarz, no powiem Wam, że jestem mega z tego zadowolona i uważam, że to jest naprawdę takie must have i warto na to w Action zwrócić uwagę. I dwie ostatnie rzeczy, a potem pokażę Wam moje hity. Opowiadałam Wam już we vlogu i pokazywałam, że zwariowałam jak zobaczyłam, po prostu zwariowałam jak zobaczyłam. Potrzebowałam jeszcze ściereczki do naczyń, takie ściereczki kuchenne. W Action tego jest pełno, naprawdę możecie znaleźć bardzo fajne, różne wzory. Ja zdecydowałam się tutaj na taki wzór. Ostatnio Wam w haulu z Sinsaya mówiłam, że ja bardzo polubiłam ostatnio ten kolor, więc taka ściereczka, szmateczka, podpisane ścierka do naczyń. Czasem jak te naczynia się zmywa, to sobie można rozłożyć, prawda? A druga to jest taka szara. Były dostępne w różnych kolorach, tak jak mówię, ja skusiłam się na szarą i taką morską, także takie ściereczki też fajnie się sprawdzą i ona kosztowała 6,99, także też cena rewelacyjna. I jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam Wam powiedzieć, to suchy szampon z Batiste. Uważam, że są w fajnej cenie, znajdziecie dużo zapachów, także jeżeli szukacie Batistów, one są wiadomo wszędzie dostępne, ale w Action znajdziecie je naprawdę w dużej gamie właśnie zapachowej i myślę, że w bardzo też dobrej cenie. Także ja wczoraj też kupiłam suchy szampon, ostatnio używam ich naprawdę bardzo mało, ale warto w domu taki szampon suchy raz na jakiś czas, wiecie, mieć. Zawsze poratuje trochę życie. No i dobra, przechodzimy do końca. Ten, kto nie śledzi na vlogach, to nie wie, więc słuchajcie, weszłam do Action, oczywiście przeleciałam wszystkie półki, patrzę, pach, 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 na końcu jest taka mała półeczka, gdzie już trochę jest jesiennych dekoracji. No i oczywiście jakieś tam kolorowe dynie, listki, listeczki, trochę plastikowych rzeczy, takie wiecie, Ale pośród nich stoją dynie. Przepiękne szklane dynie, 4 sztuki, 2 złote i 2 takie srebrno-transparentne. Jak ja je zobaczyłam, to poczułam taką ekscytację, mówię, Boże, sierpień, połowa sierpnia. No nie, no, dynie już teraz, wakacje, ale powiedziałam, że to będzie hit i one będą pewnie wyprzedane w Action, bo są przepiękne i stwierdziłam, biorę, po prostu biorę, biorę, biorę. Jedną wzięła moja mama, tą transparentną, którą Wam za chwilę pokażę. Ja wzięłam tą właśnie srebrną, transparentną i złotą. Zobaczcie, szklana, przepiękna dynia.
Która jest podświetlana światełkami LED. Jest na baterię. To może być taki jedyny minus. Wczoraj też z moim mężem, z Krzysztofem rozmawialiśmy, że no na baterię trochę słabo, ale co tam, one same się obronią, bo one nawet bez zapalania, zobaczcie, wyglądają przepięknie. To już wypakowałam, zaraz pójdę po baterię i pokażę Wam, jak wygląda, jak się świeci. Natomiast myślę, że taki cały efekt będzie już, kiedy jesienią wystawimy świece, jesienne dekoracje, odpalimy te dynie. Ja myślę, że albo postawię je w kuchni, albo na wyspie kuchennej, albo w korytarzu. Mamy marmurowe blaty, dużo złota, srebra, będzie to wyglądało przepięknie. I zobaczcie, dynia numer 1 wygląda tak, no czyż nie jest piękna? Teraz pokażę Wam dla porównania dynię numer 2. Słuchajcie, ja wczoraj się tak z nimi ostrożnie obchodziłam, po prostu jak z jajkiem wczoraj się z nimi obchodziłam. A tutaj siedzę centralnie w oknie i to światło mi tak szaleje, zmienia się, ona nie jest aż tak bardzo intensywna złota, tutaj wydaje się, że jest taka mega intensywna. No i zobaczcie, one kosztowały 30 zł z kawałkiem. Zaraz sprawdzę, bo tutaj mam rachunek 33 albo 32 z kawałkiem. I zobaczcie, mają w środku światełka LED i to jest taka lampka dynia. O, może tak? 12 LEDów, 18 cm. No, jak zobaczyłam, to stwierdziłam, nie wyjdę, po prostu nie wyjdę bez tych dyń, bo są przepiękne. Także zaraz, słuchajcie, jak uda mi się, to znajdę baterię i po prostu pokażę Wam już ten efekt. Już mi dzisiaj pod vlogiem pisaliście, bo wczoraj wyszedł vlog, że lecicie do Action właśnie po te dynie. Boże, ja tak się z nimi obchodzę, żeby tylko nic im się nie stało. Zaraz przyjdzie tutaj Krzysiek i poproszę go, żeby dał mi baterię i pokażemy Wam, jak wyglądają, jak się świecą. Na sam koniec, dobra, żegnam się z Wami, zrobię przebitkę, postawię je tutaj na łóżku i pokażę Wam, jak pięknie wyglądają. Czy to się okaże, czy pięknie wyglądają, ale dla mnie już są piękne same w sobie. Także zobaczcie, jeszcze raz pokazuję, żeby nam się tu pięknie wszystko ładnie wyostrzyło. No piękne. A i miałam Wam podać jeszcze cenę tych dyń. Już Wam pokazuję, już Wam mówię, o tak, 32,95. Dynia szklana LED, 18 na 16 cm, srebrna i złota. No, hity, hity z Action. Została jedna w moim Action i jestem ciekawa, jak dalej będzie wyglądać sytuacja. Czy przyjedzie ich więcej, czy to był taki jakby jeden drop, zobaczymy. Dobra, kochani, żegnam się z Wami. Na koniec przebitka pięknych dyń świecących, moich perełek, z których chyba jestem najbardziej zadowolona z dzisiejszych zakupów. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, Mua, wysyłam Wam buziaczki, hej, do następnego, pa pa!